Skórzany, gdzie były zamknięte wszystkie wiatry. Mógł teraz spokojnie płynąć do domu, wypuściwszy z worka tylko wiatry pomyślne. Ale gdy usnął w nocy, towarzysze zebrali się i worek rozwiązali. Wyleciały srogie wiatry, porwały okręty i zapędziły je na dalekie morze.
Były setki prób. Jedni uczyli się na błędach własnych, inni na błędach cudzych. Ewolucja postępowała do przodu i w efekcie pojawiły się rozwiązania prawie idealne, co nie oznacza, że zrozumieliśmy ich oddziaływanie ze środowiskiem, które przebijają. Rzecz oczywiście o strzałach i o wszelkich latających przedmiotach, które zapoczątkowały tę walkę ludzi z czymś, czego nie widać, z powietrzem. I mimo że niegdyś powstawało to właśnie na zasadzie takich rozwiązań metodą prób i błędów, no minęły lata, pojawiły się komputery, pojawiła się nowoczesna cywilizacja i nic się nie zmieniło.
Jak słyszę takie argumenty, to po prostu naciągam cięciwę i strzelam. I strzelam dlatego, że jest to typowy argument człowieka, który zapatrzony w komputery myśli o tym, że w każdej dziedzinie trzeba skonstruować dobrą teorię, żeby potem zrozumieć mechanikę działania czegokolwiek w przyrodzie. Tymczasem
Takie są reguły tej gry zwanej postępem.
jest równie dobra inna reguła, która mówi o tym, że uczciwy, przyzwoity, naukowy eksperyment jest równie dobry i elegancki jak dobra wymyślona uprzednio teoria. I tam, gdzie jej nie ma, gdzie nie można jej wymyśleć, a właśnie w tej grze latających przedmiotów ze środowiskiem takiej teorii nie ma i pewno nigdy nie będzie, ten naukowy eksperyment zastępuje wszystko, bo w gruncie rzeczy ten worek Odysa to właśnie gra człowieka z powietrzem, gra przeważnie w latanie. I dopiero wtedy, kiedy wymyślono, jak robić takie eksperymenty, okazało się, że człowiek potrafi wyprowadzać z nich sensowne wnioski. To urządzenie jest jakby modelem, odwróceniem sytuacji, to znaczy powiedziano sobie tak: zatrzymajmy ten latający obiekt w miejscu, a to środowisko, które jest tak trudne do uchwycenia, puśćmy w ruch. I puszczamy w ruch tunel, rodzaj specjalnego tunelu.
Model fragmentu skrzydła czy płata nośnego i opływające go strugi powietrza, specjalnie kierowane na przykład na krawędź, żeby zobaczyć, jakie tam powstają zawirowania. To w inne znowu miejsce można również poruszać tym przedmiotem, zmieniać szybkość przepływu, a wszystko wzbogacone o odrobinę dymu, chociażby po to, żeby po prostu lepiej zobaczyć. I jeżeli do takiego tunelu wstawić nie kawałek skrzydła, a wstawić całe urządzenie, to wtedy po prostu wyprowadzamy wnioski o tym, jak ono będzie zachowywało się w tej grze ze środowiskiem.
Szlifowali, głaskali, pieścili, nawet podwozie odchuchali jak trzeba. Myślałem, że staną i będą podziwiać, ale nie. Powiesili, no i się zaczęło. 150 na godzinę. Wiatr ich słuchał. Zmokali, gdy im się frędzelek zakotłował, a ja cierpiałem. Ja model. Nie zawsze wiało potężnie, ale zawsze się starali. Nawet dym miałem prawdziwy. Marszczyli się, gdy dymiło na pokład. Też tego nie lubię. Więc podwyższali albo przesuwali mi komin. Zaradni. Najczęściej jednak nie dawali dotknąć podłogi. Wieszali na zmyślnej uprzęży. Widać chcieli, żebym latał. Sami się bali, mimo że tak podobni. Siedzieli w cieple za szybką, a mnie targało. Podejrzewam zresztą, że mniej im chodziło o mnie, a bardziej o ten kawał trójkątnej szmaty. Wiem zresztą, dlaczego boją się sami, jakby co. Ich nie da się naprawić, ani zrobić na nowo, ani przekonstruować. Ja to co innego. Ja model. Czasem wiatr im nie wystarczał. Podstawiali rurkę i dymili po oczach. Łaskotało to trochę, szczególnie gdy wir się odrywał i bełtał. Znów się krzywili. Wtedy właśnie poczułem zazdrość. Im wcale nie chodziło o mnie, tylko o ten wir, o ten paskudny wiatr, bo ja im ulegam, on nie. Ja nie protestuję, gdy zmieniają mi kształt i kombinują coś takiego, co nie ma prawa latać. On, wiatr, bruździ. Mimo wszystko jestem po ich stronie. Nawet jeśli przylepiają mi zarost, to też, żeby chwycić tego, co wieje. Łatwiej znosić życie, gdy wiem, że ich i moje słabości są wspólne, moje modelu. Biednemu zawsze wiatr w oczy. Taki już widać mój los. Ci za szybką wiedzą dużo, ale nie wszystko. A ja nie muszę ukrywać. Chcą znać wady? Proszę bardzo. Prawdziwy by tak nie poleciał. Błąd w usterzeniu. Chcą latać? Więc ja ich muszę uczyć. Ja model.
Byłbym niewdzięcznym dzieckiem własnych profesorów, gdybym nie uznawał badań modelowych. Przy czym trzeba sobie zdawać sprawę, że modele są różne. Są modele dobre, takie, które doskonale przybliżają rzeczywistość, i modele złe, które są tylko takim no, z grubsza podejściem niejako do zagadnienia. I mimo całego szacunku dla tej wielkiej pracy modelarzy, którzy wykonywali takie modele, by włożyć je w tunele aerodynamiczne, nie można się oprzeć wrażeniu, że z rzeczywistością to ma naprawdę mało wspólnego, chociażby no, sztywnością materiału. I to kombinują no, najróżniejsze rzeczy. Powiedzmy badania aerodynamiki samochodu, oczywiście model, oczywiście tak dokładny, że pojawiają się nawet wzorce tych wstecznych lusterek czy wycieraczek na przedniej szybie zaburzającej przepływ, co nie zmienia postaci, że nigdy nie odpowiada to prawdziwej rzeczywistości. O, super szybki pociąg. No ten, który chociażby odrobinę tam cierpiał w tunelach aerodynamicznych na filmie. No oczywiście zamiast przodu, jaki ma, można wykonać, można zmienić geometrię, można zobaczyć, że to zupełnie inaczej pracuje ze strugami, ale nie pociąg, tylko ten model i potem strasznie dalekim przybliżeniem próbujemy wyciągać wnioski, które nie zawsze są prawdziwe.
Tak, bo tylko częściowo prawdą jest to, co mówisz, że są modele dobre i złe, choć oczywiście i to jest prawda. Są przede wszystkim modele, które służą do pewnych celów, a nie do innych. Otóż model buduje się tak, aby odpowiedział na konkretne pytanie, na przykład jaki jest opływ strug powietrza wokół płatów nośnych, jak reagują powiedzmy klapy, czy wpada w drgania, czy nie. I w zależności od tego tworzy się model, w którym tylko pewna część rzeczywistości, ta część rzeczywistości badanej jest odwzorowywana dokładnie. Inaczej było...
Ale czy to nie wstyd, że takich podstawowych rzeczy nie wiemy?
No to jest wstyd dla fizyki, dla nikogo innego i te eksperymenty modelowe właśnie tę potworną lukę uzupełniają. A jeżeli już byśmy chcieli rzeczywiście wdawać się w niesłychane szczegóły, to takie modele też można zrobić. Nie ma żadnego problemu, jest to tylko kwestia zręczności konstruktorów i modelarzy, którzy mogą zrobić modele naprawdę w niczym nie ustępujące rzeczywistości poza jednym atrybutem, poza skalą. Ale powiadam, wszystko zależy od tego, czego chcemy się dowiedzieć. My w tych badaniach modelowych nie musimy właśnie odzwierciedlać rzeczywistości w 100%. Odzwierciedlamy, imitujemy ten jej fragment, który jest dla nas w danym momencie najistotniejszy.
Życie nie jest bajką. Cywilizacja nie składa się z prostych klocków. Droga ku górze wiedzie po schodach. Żeby polecieć, trzeba niemało natrudzić się tu, na dole. Im lepiej ma latać samolot, tym więcej trzeba o nim wiedzieć, tym bardziej skomplikowany musi być obiekt badań. Proste drewniane modele ustąpiły wyrafinowanym konstrukcjom, obudowane siłownikami, czujnikami, naśladujące do złudzenia prawdziwy samolot, stały się potęgą w rękach badacza. Wiernie odtworzone kształty są tylko wstępem do prawdziwej finezji. Wszystko powinno działać jak tam, w górze. Odwzorowano nie tylko zależności statyczne, ale i dynamiczne. Pracuje cała konstrukcja. Skrzydła przenoszą zmienne cyklicznie obciążenia. Stateczniki skręcają się w rytm nieprzewidzianych drgań belek. Dreszcze wstrząsają kadłubem i powracają znów na skrzydła. Precyzyjna bryła rozdygotała się w całej swej masie. Właśnie o to chodziło badaczom. Nim muśnie tę powierzchnię najlżejsze tchnienie wiatru, nim zaszumi pęd w szczelinach kadłuba, nim samolot wzniesie swój tępy pysk ku górze, musi przejść próbę wstrząsów, z których każdy szarpie nawet najmniejszą jego cząstką, wyrywa ją i gniecie. Niech lepiej rozleci się tu na ziemi, niech nie łudzi zdolnością do lotu, nie mami kształtem. Bo jeśli już omiotą go strugi wiatru, wtedy musi wytrzymać ogon, skrzydła, wszystko. Taki eksperyment w tym właśnie tunelu prowadzony jest po raz pierwszy, a właściwie po raz pierwszy na takim modelu, precyzyjnym małym samolocie, który powinien dać odpowiedź na wielkie pytania stawiane powietrzu przez badaczy. Tu nie ma już drgających siłowników. Zamiast nich skomplikowaną bryłę torturują równoległe strumienie wiatru. Podwieszona na stalowych linkach do aerodynamicznej wagi ujawnia swe słabości w locie. Bo on naprawdę leci. Uwiązany do haków, spętany metalowymi nitkami, poddaje się strugom powietrza pędzącym z prędkością 15 metrów na sekundę, co dla oryginału oznacza ponad 400 km na godzinę. Tak się to przelicza. Z modelu na samolot. I nie może być cienia wątpliwości, że lot jest poprawny. Kilka par oczu bez przerwy śledzi przebieg eksperymentu. Jak zachowają się skrzydła? Czy wytrzymają zastrzały?
Czy nos wznosi się ku górze, czy opada? Obserwacje wzrokowe jeszcze nic nie znaczą. Decydują wyniki precyzyjnych pomiarów, które wykonywane są na tańczącym samolociku. Decyduje to, co zarejestrują czułe przyrządy poza tunelem. Bo droga ku górze wiedzie po eksperymentalnych schodach.
Czułe przyrządy poza tunelem. Właśnie, chociażby taki problem, jak mierzyć wiatr? Oczywiście ten wiatraczek meteorologiczny to byłaby rzecz kiepska. Można zrobić na przykład w ten sposób. Jeśli przez przewód przepuścić prąd o odpowiednim natężeniu, to się rozgrzeje. W momencie, w którym dmuchniemy na całą rzecz, oczywiście się ostudzi. O, i oto zmieni się oporność tego drucika, a to można już mierzyć. Na takiej zasadzie działają właśnie przyrządy mierzące szybkość przepływu, przy czym gdyby były takie wielkie, do niczego by się nie nadawały. W rzeczywistości sama sonda pomiarowa mieści się w tej kapsułce. Jeśli na jasnym tle spróbować obejrzeć końcówkę, tak. Pomiędzy tymi dwoma igłami jakby rozpięty jest pomiarowy drucik. Pomiar. Wskazówka reaguje. Oczywiście całość wymaga solidnych wzmocnień, wymaga jeszcze obróbki sygnału. Po prostu jest to ten fragment elektroniki, który coraz częściej tunelom zaczyna towarzyszyć. Nie zmienia to jednak faktu, że nawet najprostsze pomiary, rzeczy, które chcemy, musimy wiedzieć, tej najbardziej podstawowej, sprawiają zasadnicze kłopoty badaczom.
Wszędzie tam, gdzie chce się odzwierciedlić rzeczywistość, która tak naprawdę po prostu nie istnieje, są problemy. Przy czym ludzie sobie z tym radzą. No, mimo że nie mają porządnej teorii, której dostarczyli im fizycy, bo najprościej było mieć matematyczną formułę i według niej skonstruować gotową rzecz.
Chcielibyście ciągle przychodzić na gotowe.
Nie, chcielibyśmy, żebyście zrobili to, co do was fizycy należy po prostu. Natomiast
My dopiero jesteśmy po was. Nie mamy jeszcze danych, które w teorię można ująć, ale to na marginesie.
wiecie co? Na razie, póki nie wiecie tego, co jest najistotniejsze, to trzeba zrobić po prostu eksperymenty. Innymi słowy, zmierzyć lub zobaczyć. I tutaj ludzie wymyślili niezwykle sprytne metody, chociażby taką. Wstawia się model do tunelu, pokrywa go niezwykle cienką warstewką olejowego filmu I świeci ultrafioletowym światłem. O właśnie, tak to wygląda. I teraz na powierzchni tego modelu ujawniają się te właśnie delikatne zawirowania, te zmiany barwy, które w tym ultrafioletowym świetle są wskazówką tego, gdzie konstrukcja ma słabe elementy.
Wspaniale, tylko że jednocześnie zmieniają się warunki opływu przez powietrze, bo zmienia się jakość powierzchni modelu. Straszliwe zakłócenie eksperymentu.
Zgoda, zgoda, ale jest to zakłócenie, jak twierdzą fachowcy, tak nieznaczne, że można je w eksperymencie pominąć.
Tak twierdzą tylko technicy.
Przy czym prawda jest i taka, że do tej pory mówiliśmy i to, co ty pokazywałeś, to też są wszystko pomiary tam, gdzie mamy do czynienia z przepływami wolnymi, gdzie nie zbliżamy się nawet jeszcze do bariery dźwięku, ale przecież są obiekty latające, które tę barierę dźwięku przekraczają wielokrotnie, choćby takie urządzenia. Rakieta, akurat rakieta meteorologiczna. Przecież tutaj w momencie, kiedy przekroczona zostaje prędkość dźwięku, następuje kolosalna fala uderzeniowa. Następują zjawiska fizyczne, których gwałtowność może po prostu ten obiekt unicestwić. I tu te badania modelowe zyskują dopiero niesamowitą wagę. Ale jak to zobaczyć?
Jak to zobaczyć? No właśnie, najprostsza sprawa.
Otóż trzeba to zobaczyć przy pomocy specjalnych właśnie metod.
Szybciej, coraz szybciej. Ta dewiza już powszechnie obowiązuje w lotnictwie. Trudniej, coraz trudniej prowadzić obserwacje, gdy cząstki powietrza mkną wokół bryły prędzej niż głos. Ludzkie oczy nie wystarczą, trzeba użyć optycznej manipulacji, żeby zobaczyć dźwięk, a właściwie kolejne sprzężenia i rozrzedzenia powietrza wokół bryły. Na ściankach tego klina narasta obszar gwałtownego wzrostu ciśnienia, gęstości i temperatury. Gdy cienki płatek przyciska się wśród tłumu cząstek, na obu krzywiznach następuje przyspieszenie strup powietrza. Im mniejszy promień krzywizny, tym szybciej pędzą cząstki, aż wreszcie rozlega się bing i bryła przeskakuje na drugą stronę bariery. Dźwięk pozostał z tyłu. W ten sposób narasta kryzys falowy, z którym dzisiejsi piloci obcują na co dzień. Skośne fale uderzeniowe rodzą się z łatwością w tunelu aerodynamicznym. Niżej klasyczny przykład fal wytwarzanych przez strumień powietrza pędzący dwukrotnie szybciej niż dźwięk. Dwa ostrza w kształcie klinów nie stanowią specjalnej przeszkody i dlatego widoczna fala jest przygięta w ich kierunku. U góry jeden z opływowych profili, który mógłby z powodzeniem udawać skrzydło naddźwiękowego samolotu. A jeśli do płata dodać lotkę, sytuacja zaczyna natychmiast się komplikować. Kryzys falowy wędruje po skrzydle. Można pożegnać się ze statecznością.
Zupełne szaleństwo następuje wtedy, gdy w rwącym strumieniu powietrza znajdzie się tak skomplikowana bryła. Kryzys falowy znacznie się pogłębia, a właściwie występuje seria kryzysów. Na kadłubie, na skrzydłach, na sterach. Strach pomyśleć, gdy trzeba do tego dodać obrót wokół osi. I dziwne, fale uderzeniowe trzymają się jak przylepione. Tego nie można obliczyć. To trzeba było koniecznie zobaczyć, by wiedzieć, że myśliwiec nie runie w dół, gdy nagle wykręci beczkę przed nosem przeciwnika.
Tak, a co więcej, trzeba wiedzieć, co się stanie z poszczególnymi elementami tego samolotu na przykład.
No, narzekałeś tak na fizykę, a metoda zwana fotografią smugową, użyta właśnie w tym przypadku, to właśnie stamtąd.
No mój Boże, no coś ci fizycy jednakowoż zrobili, nikt nie neguje tego, ale te pomiary, o których mówimy, sięgają tak wyrafinowanych metod jak chociażby taka. Otwory, szereg otworów w płacie nośnym i reakcja na zmianę ciśnienia specjalnymi rurkami, przekaz informacji dalej, tam za tą przysłowiową szybę, gdzie siedzą ludzie, do specjalnych czujników. Może to wyglądać w ten sposób, może inaczej. Inna wersja tego samego pomysłu to płat nośny obudowany taką skomplikowaną siecią rurek, przez niewidoczną właściwie tutaj dziurkę wpada struga powietrza i zmiana znów rejestrowana na setkach czujników. Wszystko po to, by stwierdzić, czy to w locie z tą ponaddźwiękową szybkością wytrzyma, czy się rozpadnie.
A no właśnie, znów żeby szukać faktów zupełnie elementarnych. Ale jednocześnie trzeba sobie zdawać sprawę z pewnej, powiedziałbym, ideologii tych wszystkich pomiarów. Otóż modele, które trzymaliśmy w rękach, były badane w tunelach aerodynamicznych naddźwiękowych. Są w zmniejszonej skali, są modelami, jak było powiedziane. Natomiast fizyka zna jedno straszne prawo. Prawo to mówi, że to, co dzieje się na rzeczach małych, nie może być bezpośrednio przenoszone na rzeczy duże. Jeśli ktoś zbuduje katedrę z zapałek, to ta sama katedra zbudowana po prostu z bali załamałaby się.
Dlaczego? To nie jest prawda. Tak może być.
Nie, to jest prawo. Fizyka nie jest niezmiennicza ze względu na skalę. I z tego trzeba sobie zdawać sprawę. I ludzie, którzy badają rzeczy w tunelach, wiedzą, że istnieje tylko podobieństwo, podejrzenie, bardzo grube fakty.
Ale to podobieństwo wystarcza, by konstruować z dużą pewnością te olbrzymie konstrukcje, ale oczywiście ludzie...
Można konstruować modele rzeczy małych, a naprawdę kiedy masz do czynienia z wielką konstrukcją? Przecież atak wiatru to nie jest tylko sprawa lotnictwa.
No tak, ale wracając do tego lotnictwa, to ludzie chcą konstruować rzeczywiście te swoje aparaty z pewnością stuprocentową i dlatego tworzą takie tunele, o których mówimy, do których bez mała można włożyć obiekt normalnej wielkości. Tunele są olbrzymie, choćby jeden z nich. Do tego, to jest jeden z większych na świecie tuneli. Do tego jeszcze no, nie daje się włożyć modelów w skali 1:1, ale takie tunele istnieją. I chociażby w takim tunelu zawieszenie modelu samolotu bojowego, wojskowego nie sprawia żadnych specjalnych trudności. Jest tunel o średnicy kilkunastu metrów i jest samolot prawdziwy, normalnej wielkości. Jaka zaleta? Tutaj się zdobywa gigantyczną ilość informacji w niesłychanie krótkim czasie. Po to, żeby latając taką maszyną zdobyć je, pomijając już sprawę ryzyka, trzeba by lat całych.
Tutaj tylko potęgą środków próbuję się przekonać, że mimo wszystko daje się jednak zrobić, bo naprawdę wiadomo o tych konstrukcjach tak niewiele. Powinniśmy się czerwienić. My jako ci, którzy reprezentujemy ludzi badających sprawy w tunelach, bo oni naprawdę łatają tylko dziury.
Nie, ja się z tym absolutnie nie zgadzam. Co więcej, uważam, że chociaż akurat sam posługiwałem się tym przykładem tej dużej skali, prawda, że to wcale nie jest najistotniejsze, bo można zrobić model czegoś wielkiego i osiągnąć wyniki mało to, że zbliżone do rzeczywistości, modelujące tę rzeczywistość, pozwalające ją kształtować tak, jak to jest człowiekowi potrzebne.
Tam, gdzie wzrok nie sięga, tam, gdzie wśród tysięcy milionów, setek miliardów drobin tlenu, azotu i dwutlenku węgla szaleje żywioł, tam, gdzie pęd pojedynczych cząstek nabiera siły olbrzyma i prze. Różna jest siła <clears throat> i odmienne kierunki. Zagadką fakt, że wiatr nie obiera najkrótszej drogi, podmuchy kłębią się i wirują. Zaglądają tu i ówdzie, niosąc niszczycielską siłę i niezgłębione pasmo zagadek dla budowniczych. Każda budowla to tama dla mas powietrza. Nawet najprostszy kształt ukazuje plątaninę wirów. Smugi dymu rozwiewają złudzenia prostoty. Barierą okazuje się możliwość obserwacji i rejestrowania zmian. Wiatr jest szybki, a ściany, dachy i okna reagują na wszystko. I nie wystarcza już siła wiary w rozum konstruktora. Dziś potrzeba empirii, doświadczenia potwierdzającego, że mimo wszystko się nie zawali. Modele domków wyposażono zatem w dziesiątki ciśnieniowych czujników. Umieszczono je w tunelu wietrznym na obrotowym podejście. Przegrodzono dziesiątkiem przesłon imitujących zabudowania, tereny zielone czy ukształtowanie terenu. I gdy powiał wiatr, a dziesiątki rejestratorów zaczęło swą wędrówkę po papierze, przyszła refleksja. Czy naprawdę budujemy tak, by przeciwstawić się siłom natury? Czy nasze budowle wytrzymają huragan stulecia? Czy przynajmniej wyziewy z kominów i spalin uciekają od naszych zabudowań, czy też zapętlone krążą wokół budynków?
Czy fabryki budujemy tak, by najczęściej wiejące wiatry nie niosły dymów w nasze okna? Odpowiedź niósł wiatr. Nie ten w naturze, lecz stworzony sztucznie w laboratorium. Wystarczy 13 metrów tunelu, jeden silny wentylator i model wykonany w odpowiedniej skali. Model nie budynku, nie ulicy, lecz całego miasta. Oto właściwa skala komplikacji. Wizja urbanistów i architektów poddana zostaje próbie życia w urojeniu. Wiatr będzie nacierał na ściany szczytowe, zrywał dach, wybijał okna, sypał kurzem i wirował w krętych ulicach. Wytrzymałość konstrukcji, rodzaj zabudowy, wentylacja i mikroklimat – oto odpowiedzi, na jakie czekają badacze. Tego nie można obliczyć ani przewidzieć, chyba że odpowiedź przyniesie wiatr. Rejestracja włączona, czujniki pracują. Mokre ulice makiety. Szybkość parowania to skuteczność wentylacji, ale również groźba zawirowań i turbulencji. Jedyny obiektywny i dyskretny pomiar, czujnik mierzący szybkość przepływu powietrza. Tysiące pomiarowych punktów ułożą się po wielu godzinach pracy w mapę prądu powietrza. Dadzą odpowiedź, czy tak należy budować. Środowisko ludzi i domów jest jedno i te same siły natury, a że domy przerosły nasze wyobrażenia, że stają się niebezpieczne. Odpowiedzi szukać trzeba na modelach. Widmo upiornych wichrów nadal krąży, widmo, którego my szukamy jeszcze po omacku, ale skala i zjawisko już zostały złamane, to przecież widać.
No i co?
No i znowu nic nie wiem, eksperyment, łatanie dziur i tak dalej, bo nie ma teorii, no.
Nie. Nie ma teorii, trzeba ją czymś zastąpić. Zastąpić ją trzeba mądrym eksperymentem, ale przecież to jest też fizyka.
A, wiesz, to jest ciekawe, że nie, my przecież nie kłócimy się na temat fizyki. W podtekście tych wszystkich prac i eksperymentalnych, i teoretycznych, które zwie się aerodynamiką doświadczalną i tak dalej, tkwi coś, co ma błędy największe jak dotąd. Matematyka. I jeśli tam się złapie sprawę, kto wie, czy nie powinniśmy o tym wszystkim, o czym mówiliśmy, mówić w czasie przeszłym.
Z uporem maniaka zaczęliśmy w ślepo. Był wiatr i była geometria. Żywioł i matematyka. Złapaliśmy za łeb geometrię, oblekliśmy materialny kształt i rzuciliśmy w twarz huraganowi. W nadziei, że wytrzyma, że przecież w totolotka też czasem się wygrywa. I czasem wygrywaliśmy. Potęga umysłu polega na tym, by dostrzegać i rozumieć. Dostrzegaliśmy coraz więcej, także to, że jesteśmy słabi. Rzeczywistość zastąpiliśmy więc światem sztucznym. Zaczęliśmy budować naukowe zabawki, szczuć je konserwowanym wiatrem. Wszystko po to, by wyrafinowaną metodę eksperymentu załatać niedostatki teorii. Zalało nas morze faktów.
Na całym świecie wszystko przebiega matematycznie. W tym zdaniu wielkiego matematyka Gaussa tkwi poznawcza religia. Tylko wiatr nie dawał się spętać. Tysiące czynników naraz wymykało się możliwościom obliczeń. Burzliwe przepływy nie dawały się ująć w równania. Moce komputerów okazywały się zbyt małe. Do czasu. Matematyczny wiatr uderza w matematyczny domek. Matematyczne siły próbują zerwać dach. Miejscem dramatu jest operacyjna pamięć potężnego komputera. Oto eksperyment przyszłości. Bez tunelu i modelarskich kłopotów. Bo najlepszą praktyką jest dobra teoria. Kłopot w tym, że dobrej teorii jeszcze nie ma, że równania ujmują zjawiska z grubsza, nie chwytają szczegółów i że nie wszyscy wierzą, że tak też się da. Jakże to bez tunelu? Teoria rozwija się dyskretnie, bez huku, ale to ona dokonuje przewrotów. Na całym świecie wszystko przebiega matematycznie. Pojedynek konstrukcji z wiatrem też. Tylko my, ludzie, naszą matematyką nie dorośliśmy jeszcze do tego pojedynku. Wciąż łatwiej nam ujarzmić wiatr, niż go zrozumieć. Na razie.